Nie? I on stoi za tymi żeltkami, przed żeltkami stoją jego dwaj chłopcy, Maciek i Wojtek. Ja, ja mówię, cześć, a co ty tu robisz? On mówi, przyjechałem na chwilę i zaraz wracam. A ciebie zapraszam za dwadzieścia trzy dni. Ja mówię, chłopie, to nie jestem w stanie przyjechać. Obudziłem się, żona mówi, co jest? Ja mówię, w tej chwili mnie Jurek odwiedził. I jak ta wiadomość przyszła po półtora dniu, no to był szok dla mnie, straszny. Popłakałem się, bo było to coś niesamowitego.
Coś w tym jest, coś w tym jest niezwykłego, to ja muszę przyznać, musiał, podejrzewam, że chyba w tym momencie, kiedy spadał, bardzo myślał o swojej rodzinie i o swoich chłopcach. Pamiętam, był taki właśnie piękny październikowy dzień, kiedy do drzwi zadzwonił dzwonek i zobaczyłam za drzwiami Janusza Majera wraz ze swoją żoną, prezesa Klubu Wysokogórskiego w Katowicach. Kiedy ich zobaczyłam, to już pomyślałam, coś się wydarzyło. Kiedy dowiedziałam się o śmierci Jerzego, to ja po prostu y, siadłam i, i nie wiedziałam, i po prostu no, nie, do, nie dochodziło to w ogóle do mnie. I nie pamiętam tego momentu, jak ja to przekazałam Wojtkowi. Były to dla mnie bardzo trudne chwile i, i jakoś w tym momencie po śmierci Jurka powiem, że urwał mi się film, że ja po prostu dużo momentów z tych chwil po śmierci Jurka nie pamiętam w ogóle.
He was not only the strongest climber of the eighties in high altitude.
On był nie tylko